Cześć! A więc kontynuujemy. Dzisiaj będzie switch, instrukcja switch. Wchodzimy sobie do Playground Online. Możecie oczywiście zrobić sobie to w Xcode, jak macie macOS zainstalowane. I powiedzmy tak. Mamy, poprzednio omawiałem enum, a więc kontynuuję, ponieważ bardzo ładnie nam switch, instrukcja switch zadziała z typem enum wyliczeniowym. Deklaruję nowe enum na zasadzie dzień tygodnia. Zadeklaruję przypadki na zasadzie symboli, czyli na przykład PN. Jest poniedziałek, to jest wtorek. Potem napiszę po polsku, wiadomo, preferujemy język angielski. Widzicie, tutaj nie użyłem literki polskiej, nie używamy w kodzie literki polskiej. P, T jako piątek, sobota, jedziemy, niedziela idzie tutaj. I teraz tak, chcielibyśmy, no potrzebujemy jeszcze jakiejś, powiedzmy, stałej lub zmiennej, jaki jest bieżący dzień tygodnia. Dzisiaj jest dzisiejszy dzień. Damy sobie jako typ już dzień tygodnia, który żeśmy tutaj zadeklarowali. I przypiszemy sobie na przykład dzień tygodnia poniedziałek. To się nie zmieściło. Cisnę Enter. I teraz możemy sobie na przykład chcemy dać na konsolę informację pełnego dnia, czyli dla PN poniedziałek. Czyli normalnie, jakbyśmy instrukcję warunkową podstawową zrobili w języku Swift, byłby to if i if dzisiejszy dzień przyrównujemy do dzień tygodnia, damy na przykład PN, to będzie print, bo chcemy sobie na konsolę tutaj wrzucić. My wypiszemy dzisiaj jest, ponieważ tu widzimy PN, to sobie ustaliliśmy, że to jest symbol poniedziałku, poniedziałek. Ponieważ tu już jest wartość do wyświetlenia, możemy normalnie używać polskich literek. Oczywiście proponuję od razu, nawet jak mamy jeden tylko przyrównanie, to dać w innym przypadku.
I dać inny dzień. Tak żebyśmy widzieli, że jak to nam nie zadziała, to że będzie else, a nie, że się po prostu nic nie stanie. Uruchamiam. Dzisiaj jest poniedziałek. Oczywiście jeśli ustawimy wtorek, a wtorku tutaj jeszcze nie jest obsłużony, to będzie ten każdy inny przypadek, czyli inny dzień. I teraz normalnie byśmy sobie dalej to robili, czyli powiedzmy dalszy if, oczywiście tu musimy dać w innym przypadku, może ja to lepiej rozpiszę powoli. Jeżeli dzisiejszy dzień to dzień tygodnia PN, symbol PN, to dzisiaj jest poniedziałek. W innym przypadku, czyli else, w innym przypadku, ale także chcemy dać warunek, czyli w innym przypadku warunek if, dzisiejszy dzień jest dzień tygodnia wtorek. I teraz byśmy sobie to skopiowali, żeby było szybciej i wtedy dlatego dzień tygodnia kropka wtorek jest, dzisiaj jest wtorek. Sprawdźmy, czy to zadziała. Dzisiaj jest wtorek. Elegancko. I można by lecieć w ten sposób dalej. Środa, środa. Tutaj zadbajmy o poprawny zapis, o poprawne formatowanie. To będzie czwartek. Potem znowu sobie dać piątek. No i jeszcze została nam sobota, niedziela. To będzie dla soboty, to będzie dla niedzieli. I to dla niedzieli. Każdy inny przypadek to inny dzień. I teraz pytanie. Ponieważ dzisiejszy dzień jest typem dzień tygodnia, a dzień tygodnia ma tylko 7 przypadków, to nie ma innego przypadku. Wszystkie przypadki są tutaj obsłużone. No i to jest enum, o tym już mówiłem poprzednio, no ale dzisiaj miało być o switch. No więc zamieniamy to elegancko na switch, te ify. Czyli instrukcja switch dla dzisiejszy dzień będzie wyglądała tak. Dla przypadku poniedziałku wykona się kod po dwukropku.
Dzisiaj jest poniedziałek. Dla wtorku wykona się kod dzisiaj jest wtorek. Dla środy wykona się kod dzisiaj jest środa. I teraz dlaczego tu piszę tylko .pn? Ponieważ w linijce 22 mamy zapisane pełno dzień tygodnia .pn. Ale kiedy kompilator wie, że dzisiejszy dzień jest typu dzień tygodnia, to nie musimy jawnie pisać tego typu dzień tygodnia. Możemy go sobie pominąć. To na chwilę zakomentuję, żeby Wam pokazać, że ten kod, który tutaj napisałem po usunięciu tych typów, też zadziała. No, to już wiecie, dlaczego tutaj pozwoliłem sobie pominąć przed kropką .pn, kropką .wt i kropką .sr, pominąć napis dzień tygodnia. Lecimy dalej. Case czwartek, case piątek i case sobota i case niedziela. Skopiujmy sobie te printy. Kopiujmy sobie także dla soboty i dla niedzieli. I teraz tego już nie potrzebujemy, ponieważ zastąpiliśmy te if, else, if i w ogóle zastąpiliśmy instrukcją switch. Sprawdźmy. Widzimy, dzisiaj jest wtorek, działa. Zmieniamy na poniedziałek. Poniedziałek działa. Oczywiście tutaj też, jak zadeklarowaliśmy tą stałą dzisiejszy dzień, dzień tygodnia, to nie musimy, przypisując konkretny przypadek, pisać tego typu. Możemy, ale nie musimy. No ale po co go pisać, skoro nie musimy? I także to nam zadziała. No i zobaczcie, co jest czytelniejsze. Elegancki enum, dzisiejszy dzień i wszystkie przypadki obsłużone przez switch. Jeżeli byśmy nie mieli jednego przypadku, pojawi nam się Błąd, że ten switch nie obsługuje wszystkich przypadków. I to jest zaleta właśnie switcha razem z enumem. Muszą być wszystkie przypadki obsłużone przez switch. A przy ifie nie mielibyśmy tego błędu. W związku z tym to jest bardzo przydatne. Jeżeli nie chcielibyśmy wszystkich obsłużyć, oczywiście no, w jakimś innym scenariuszu, może jakimś innym enumie, to wtedy możemy napisać tak zwany taki, jak mamy if, jakiś warunek i else w każdym innym przypadku, to moglibyśmy dać tu default, czyli jeśli będzie jakiś inny przypadek, a na przykład dać sobie print dzisiaj jest weekend. No bo to nie jest poniedziałek, ani wtorek, ani środa, ani czwartek, ani piątek. I tutaj jak sobie ustalimy na przykład, a może po kolei uruchomię. Tutaj mamy poniedziałek, dzisiaj jest poniedziałek, ale jak sobie zamienimy na przykład na sobotę, to wiemy, że już wpadnie nam w default, będzie dzisiaj jest weekend. Dzisiaj jest weekend, także dla niedzieli, także będzie dzisiaj jest weekend. I teraz tak, tutaj Wam pokazałem klasyczne, pełna definicja typu wyliczeniowego enum. Ale nie musimy dla każdego pisać case. Możemy pominąć case i napisać po przecinku. On także zrozumie, zastosować skróconą formę. Zrobić sobie tak, tak. Tak jak Wam pokazywałem, że fajnie sobie ten kod jak działa, to czasami nie jest wystarczająco. Tylko sobie zrobić mały refaktor, sprawdzić, co możemy poprawić, żeby ten kod był bardziej czytelny. No i dzisiaj jest weekend, wszystko nam działa. Widzicie, jak mało kodu. Teraz sobie, co możemy tu jeszcze zrobić? No, myślę, że na dzisiaj to tyle, bo to jest tylko wprowadzenie do programowania. Taki podstawowy switch. Wydaje mi się, że to ładnie nam wystarczy, żeby iść dalej. Oczywiście na późniejszych poziomach będą bardziej zaawansowane poziomy, bardziej takie no poza wprowadzenie, ale tutaj wydaje mi się, że jest to wystarczająco zrobione. No można by się jakby zastanowić, nie? Że na przykład jak wszędzie mamy dzisiaj jest, dzisiaj jest, dzisiaj jest, dzisiaj jest i tutaj dzisiaj jest, no to jest coś takiego jak don't repeat yourself. Nie powtarzaj siebie. No to moglibyśmy dać sobie, powiedzmy, napisać sobie funkcję wypisz na konsolę No i dać sobie na przykład nazwa dnia jako string. Oczywiście to można zrobić inaczej, bardziej zaawansowanie, ale tu chcę, żebyście mechanikę zrozumieli. No i tu przekażemy nazwę dnia i tu już sobie zrobimy formatowanie. Czyli wywołałem tę funkcję wypisz na konsolę, przekażemy poniedziałek. Oczywiście to musi być string. No i może od razu dam na konsolę, to będzie jakoś tak krócej, nie? No, żeby troszeczkę pokazać Wam, że można sobie to na różne sposoby robić. Nazwa dnia. Teraz tak, nazwa dnia to musi tutaj być. Named parameter. Wtedy nam to ładnie zadziała. Jeśli tego nie chcemy, to możemy tutaj w deklaracji funkcji na konsolę dodać przed nazwą dnia taką belkę dolną. Tego już nie musimy pisać. No. Lecimy. Najlepiej sobie to zrobię tak na skrócie, skrótowo. A to już możemy wyrzucić. No i przydałby się ten print tutaj wstawić. Dzisiaj, było tam dzisiaj jest. I tu wstawialiśmy sobie w ten sposób name parameter. Uruchamiamy i nam też działa. Także widzicie, można zrobić to w ten sposób. Może to rzeczywiście na inne, bardziej złożone, ale to chciałem dzisiaj tak, jeśli chodzi w ramach prowadzenia, omówić. Także poćwiczcie sobie na własnych przykładach. Jak macie pytania, to w komentarzach. I powodzenia, hej!